Witamy wszystkich. 22 marzec 2023. Znajdujemy się na niebieskim szlaku, a dokładnie na szczycie Skalny Stół. Zaraz Wam pokażę tabliczkę. Mam nadzieję, że będzie coś widać, bo słońce świeci z tamtej strony. 1281 metrów nad poziomem morza. Szczyt należy między innymi do diademu polskich gór. Szczyt jest zalesiony. Przyszliśmy stamtąd, a dokładnie z przełęczy Okraj. Stąd można się udać dalej, choćby nawet na Śnieżkę, po drodze mijając schronisko Jelenka.
Tutaj Wam pokażę. Jest taki prześwit i widać miasta pięknie. Widać Karpacz, Szklarską Porębę. Szlakiem szło się przyjemnie. Na początku z przełęczy Okraj musimy się dostać do takiego szczytu, jak czoło. No i tam jest takie troszkę trudniejsze to podejście. Tak jak dzisiaj to konieczne były raki, raczki może, nie tyle raki co raczki. A później to już się szło po prostu grzbietem bardzo przyjemnie. Tutaj Wam pokażę widok na Śnieżkę. Ogólnie pogoda dopisała. Co prawda był zapowiadany wiatr i ten wiatr da się odczuć, ale i tak jest pięknie przy tym słońcu, które świeci. To jest cudownie. A tam w oddali widzimy Śnieżkę. Widać również schronisko Dom Śląski. Widać ładnie szczyt Słonecznik. No i takie oto wspaniałe widoki. Pozdrawiamy.